Podróżujesz do Górniczej Doliny, prawda?
Co w związku z tym?
Cześć.
Zawrzyjmy umowę. Powiesz mi, co się dzieje z rudą, a ja w zamian za to podaruję ci pierścień, który podniesie twoją energię życiową.
Zobaczę, co da się zrobić. Pokaż mi.
Ma jakieś przedmioty ciekawe? Dobra, nieważne. Więc to zadanie było normalnie w grze. Słabo pamiętam.
Ничего нового.
A nie tu. Mam ten, do stołu alchemicznego podejść. Specjalne magiczne mikstury. Przetwarzanie mikstur. Gdzie to niby jest? Mikstury ochrony. No nie wiem, zobaczmy wszystkie. Nie mamy tutaj... Nie wiem, kurwa. Zobaczmy wszystko. Gdzie ta księga? Kurwa, ofiara duszy, tak?
Я это уже знаю.
Należy posiadać składniki serce, siarkę, akwamaryn, czarną perłę, esencję many i bagienne ziele. Siarka, akwamaryn, siarka, akwamaryn, esencja many. Mamy. Siarkę. Siarka, akwamaryn. Siarka. Chyba akwamarynu nie mam. Skała krystaliczna, kamień runiczny. Chyba nie mamy akwamarynu. No, nie mamy. Rzeczywiście. Bo chcę stworzyć tą miksturę wreszcie. Lutera.
Пока.
Akwamaryn stówka. Teraz jest? Czy będą dwa gdzieś?
Мне это очень и очень не нравится.
Nie. Nie miałem. Nie miałem akwamarynu widocznie.
Интересно узнать, как это закончится.
Wcześniej używałem do produkcji mieczy i możliwe, że do czegoś jeszcze tam użyłem.
Stwórz cień duszy. Nazwiemy tak odcinek. Cień duszy. I teraz idziemy modlić się do Beliara.
Skończ z tą magią!
Teleportacja do...
Chcesz dostać?
Bo tutaj jest kapliczka Beliara. Ej, nie wiem przypadkiem, czy w podziemiach khorinis nie było też. Nie mam pojęcia, ale tutaj jest na pewno. O. Jeden się rozleciał. Z nieznanych mi przyczyn. Idziemy na górę. Nie no, tak mi się właśnie wydaje, że w podziemiach też jest. Pytanie, dlaczego jest w podziemiach? Dlatego, że co tam jest ciemno, to nagle jest ten. Myślę, że droga nekromanty też... A, byłaby ciekawa. Jest Lester tutaj.
Pomysł z Konstantinem był dobry, strażnicy mnie przepuścili.
No, tak jak mówiłem, słuchanie moich rad może ci tylko wyjść na dobre, przyjacielu.
Okej.
Co możesz mi powiedzieć o pobliskich terenach?
Idąc w dół tamtej drogi, dojdziesz do farmy. Za nią leży miasto. Tylko uważaj na siebie. W pobliżu czają się groźniejsze rzeczy niż wilki i szczury. Jest tu sporo goblinów i bandytów.
И вот еще, возьми эту набедренник. Я прихватил с собой перед тем, как уйти из лагеря. Она мне ни к чему, а вот тебе, возможно, сослужит хорошую службу.
No fajnie, że ja wcześniej tego nie wziąłem. I bo jaki to jest pancerz? Bo na początku dostaliśmy spodnie kopacza, jak pamiętam. Opaska bractwa. No niewiele lepsze od tego, co mieliśmy na początku. Wymaga na wytrzymałość 150. A ile mamy wytrzymałości? 290. Dobra, modlimy się do Beliara.
Белиар!
Złóż ofiarę. Karma do Beliara. Daj mi siłę. Wymagana karma 100. Czekajcie. Karma Beliara. Ej, bo mogę coś tam użyć.
Белиар!
Dary Beliara.
Даруй мне вино.
A, ale to zabiera mi tą karmę. Okej, rozumiem.
Więc tak jednorazowo moglibyśmy sobie dodać. Dobra, na razie w to nie lecimy, więc...
Белиар!
Jar.
Фатагн! Шатар! Фатагн Белиар!
Gniewem? Jakim kurwa gniewem? Ej, widać jak się od nas dymi, co nie? Widzicie? Dobra, idziemy powiedzieć o wykonaniu drugiego zadania. Nie było łatwo, tym bardziej właśnie, że trzeba było się włamać do klasztoru. To było najgorsze. Już tutaj sam cykl stworzenia tej mikstury to nie był ciężki, tylko właśnie to, że trzeba było kraść. Morius.
Я выполнил то, что ты просил. Заплатил дань темному богу.
Да, я это почувствовал, как только Белиар принял твой дар. Темный бог получил, что хотел, и теперь все встало на свои места.
Теперь ты дашь мне свое согласие, мастер?
Да, конечно. Ты выполнил все как надо, и поэтому я даю его тебе. Кроме того, я знаю, что Белиар покушался и на твою душу. Лишь сила кольца спасла тебя от его проклятия. И ты, как я вижу, проявил мудрость, не забыв моего совета. Теперь ищи следующего из нас, и да пребудет с тобой сила стихий. Прощай.
No fajnie, że wiem, gdzie jest następny. No dobra. Zadanie wykonane. Drugi z opiekunów zaliczony. Dobra, możemy zaraz sprawdzić w telefonie, gdzie byłby następny, ale ja przejdę się w stronę Lobarta i sprawdzę, czy tutaj może nie będzie jakiegoś teleportu do aktywacji. Więc Lester siedzi u Xardasa nadal. Normalnie w Gothicu on nie siedział w tym miejscu po prostu, ale tak, u niego był. Jak najbardziej. Piszmy grę.
I właśnie, mamy 21 poziom, do levela dużo nam nie brakuje. Ubito stworzeń 540, 55 ludzi. Jak pójdę na walkę z orkami, to i więcej nawybijam. Zastanawiam się, w jaki sposób będzie dalej z tymi innymi krainami w returningu. Jak to będzie wyglądać dokładnie. U Innosa mam mniej karmy. Ale okej, dobrze wiedzieć, że możemy sobie podbijać statystyki. Jeśli tej karmy będziemy mieli odpowiednio dużo. Regeneracja wytrzymałości prawie nic nie daje, naprawdę. Do dupy to. Tutaj sobie pracują. Wino. Pije wino, ją. A tu żadnej tabliczki nie widzę. Dobra, wiecie co? Ja sprawdzę w telefonie, bo nie ma raczej opcji, abym znalazł sam tych opiekunów. Gdzie będzie następny? Gothic 2 opiekunowie. Trzeba z tego skorzystać. Dobra. Mądrość opiekunów.
Если было все так просто. Рано или поздно.
Okej. Przy farmie Akila na płaskowyżu. Także myślę, że od razu tam pójdziemy. Żadnych teleportów nie używamy, bo nie możemy bardzo. I dobra, wiecie co? Mi się wydaje, że kamień odpowiadający za Khorinis będzie tutaj, skręcając w lewo w kierunku latarni Jacka. Że dużo nie będę musiał przejść tutaj. O tu, że gdzieś będzie. Dupa, tam nic nie ma. Nic tu nie widzę.
Nic nie widzę. Niestety nic nie widzę. Więc jednak się myliłem. Ech. Przy Harpii też nie wiem, gdzie jest. Nie wiem. Naprawdę, może w porcie gdzieś jest? W sensie w porcie tam przy statku? Zielonego pojęcia nie mam. Ojej. To teraz jest taki problem, że płytki mam, ale kamieni znaleźć nie mogę. <laughs> Nie wiem, na farmę Akila może byłby teleport? Nie, raczej nie, raczej na Harpii. 15 punktów nauki. Ej, właśnie, bo skoro jest 9 opiekunów, to 3 będzie poświęconych Beliarowi. 3 Innosowi, 3 Adanosowi. Więc to był ostatni Beliara, tak? No i strzegał Beliara, więc... Ciekawe, ciekawy mega wątek. Egil. O, możemy powiedzieć
Эй!
Czy nie narobiły?
to z drugim. Że byliśmy u wina w tym laboratorium całym.
Nie mam teraz czasu.
Dobra. Gdzie jest teraz ten Dagot? Nie Dagot, tylko kolejny. Ja nie wiem, jak mu tam. Morius. A, to są orkowie, o których była mowa wcześniej. Mam jakiś dobry czar na nich? Może gromu użyjemy.
Myślę, że warto było użyć tego gromu. Kruszagasz. Ogólnie ci opiekunowie mają tak dziwnie podświetlane życie. Dobra, ja wiem, że tu są wargi, ale chciałbym przeszukać tych orków. No ale dobra, chyba zadanie wykonane, że tak powiem. Co? Pierwszy nos. Pierwszy nos. Nie no, pierwszy warg zabity. Dobra. Gdzie jest ten cały... Myślę, że mi go łukiem wykryje z automatu. Na płaskowyżu, kurwa, płasko. Nie mam pojęcia, o co chodzi, naprawdę. Z tym płaskowyżem. Leśny golem. To wiem tyle, żeby się do niego nie zbliżać. Poczekajcie, bo to jest dla mnie jakieś dziwne. Trzeciego opiekuna znajdziemy na wysokim płaskowyżu w pobliżu farmy Akila. To ten las, który znajduje się nad farmą. Okej. Zadanie polowanie na orków mamy już z głowy. W następnym odcinku pójdziemy do obozu myśliwych, zaniesiemy radosną nowinę. No okej. Obstawiam, że to będzie taka, że tam będzie trzeba wejść w jakiś głupi sposób. W jakiś głupi sposób.
Na wysokim płaskowyżu i ten płaskowyż niby jest jeszcze lasem. No. Nie rozumiem. Okej, ale może tutaj się da jakoś wejść. Nie. Chyba nie. Bo ukształtowanie terenu nie pozwoli tu na wspinaczkę. Nigdy nie byłem w tym miejscu. Ja dopiero w tym Gothicu jakby poznaję Gothica, albo może po prostu tych miejsc nie było. Możliwe, że ci od Returninga po prostu coś tam pododawali. Wiedzieliście, że w Gothicu 1, tam jak się idzie od nowego obozu do starej kopalni, znaczy wolnej kopalni, to tam widać, że wszystko było robione tak na szybko. W sensie tekstury tej drogi i tak dalej. Z początku tej lokacji miało w ogóle nie być. Okej, to tu chyba. To chyba tu. Ognik. Duży pająk. Naprawdę ja nawet nie miałem pojęcia, że takie miejsce w Gothicu jest. No ciekawe, ciekawe. Tylko zastanawiam się właśnie, ile osób by wpadało na takie pomysły, że aby coś tu jest. <laughs> To jest klasztor zaraz. Do ciekawego miejsca dotarliśmy. Dobra, ja się cofnę najpierw. <laughs> Czajcie to? Przecież my jesteśmy chyba w najwyższym punkcie w grze. Czy ktoś wpadał na takie pomysły piękne? Cudowne. Idźmy w tą stronę, bo tu jeszcze nie byłem. Tu jest kapliczka.
Bo nie wiem, czy dobrze idę, czy ja mam iść dalej tam. Ojeju. Mogę z początku tam iść już. <clears throat> Nie, dobra, muszę się wrócić chyba tą samą drogą, nie będę skakał i się zabijał. Weźmy myszkę. Idziemy tędy. Dobra. Na razie nikogo nie widzę. Ale to jeszcze miejsce brzmi jakoś logicznie, ale tamto pasmo górskie, po którym chodziliśmy, to już takie no... Jest. Tegon.
Вижу, ты прошел испытание Мориуса. Ты делаешь большие успехи на выбранном тобой пути. Не удивлюсь, если ты скоро добьешься того, на что у остальных ушла бы целая вечность.
Ты тоже хранитель?
Думаю, ты уже сам догадался, кто я. И лишние вопросы тут ни к чему. Лучше давай сразу перейдем к делу. Итак, что привело тебя ко мне?
Я пришел и спросить у тебя твое согласие на посвящение меня в адепты Круга Хранителей, мастер.
Тогда ты, наверное, знаешь, что прежде чем получить его, ты должен выполнить мое задание. Ты готов принять мое испытание?
Да, я готов.
Хорошо. Я Тегон, третий страж бога Белиара и девятый хранитель священных чертогов Вакхана, даю тебе твое следующее испытание. Слушай внимательно и запоминай. На этот раз тебе не придется ни с кем сражаться или рисковать своей жизнью. Но это не означает, что мое задание будет легкой прогулкой для тебя. Ты, наверное, уже бывал в библиотеке Ксардиса, что располагается на верхнем этаже его башни. Если еще нет, то тогда тебе стоит там побывать. Там ты найдешь некоторые древние манускрипты, хранящие в себе мудрость нашего пути и много другой полезной информации.
Для простого человека эти записи не представляют никакого интереса, поскольку он даже и прочесть их не сможет. Эти фолианты написаны на древнем языке демонов Ленга, и могу тебе сказать, только избранные из многих знают этот язык и способны прочесть эти книги.
Czyli Xardas będzie potrafił.
Тебе же необходимо будет постигнуть знание этого языка и внимательно изучить эти фолианты древности. После того, как ты все это сделаешь, возвращайся ко мне. Я скажу тебе, что необходимо будет сделать дальше.
Co następnie?
Но, мастер, кто обучит меня этому языку?
Поговори об этом с Ксардасом. Думаю, он сможет помочь тебе в решении этого вопроса. Теперь ступай. Сделай все, что я тебе сказал, а после возвращайся ко мне.
Dobra. Powiem wam tak, na tym zakończymy odcinek. Dzięki wam za oglądanie. Yo.